Witam Was ponownie na kanale Kody Świadomości, Ewa Rożnowska z tej strony. Moi drodzy, w poprzednim materiale poruszyłam temat nietypowej żywicy. Dzisiaj będzie kolejna, tak zwana żywica galbanum. Nie jest pospolitym kadzidłem i znacznie różni się od standardowych kadzideł żywicznych. Mianowicie jego konsystencja jest jak pasta. Macie to kadzidło teraz na ekranie. Jego wygląd może być trochę odpychający, <laughs> natomiast jest bardzo wartościowym kadzidłem, żywicą, którą warto mimo wszystko spróbować. Żywica ta jest, kochani, pozyskiwana z roślin z rodziny selerowatych, zwanych zapaliczkami, w szczególności zapaliczki galbanowej. Występuje w wielu krajach, takich jak Turcja, Afganistan, Egipt, RPA, Rosja, Liban oraz Iran. Rośliny te bardzo mocno przypominają koper włoski lub kwiatostan dzięgla, a żywicę z nich pozyskuje się z korzenia tej rośliny. Z reguły barwa tej żywicy jest jasnobrązowa, choć może miewać również barwę zielono-żółtą lub żółtą. W starożytnych czasach stosowano żywicę galbanum do leczenia chorób układu oddechowego jako środek wykrztuśny. Ponadto kładziono ją na skórę w przypadku powstawania jakichkolwiek zmian, czy to alergii, ran, czy oparzeń. Dlatego też nie bez przyczyny w Egipcie wykorzystywano tę żywicę do mumifikacji zwłok. Żywica galbanum palona jako kadzidło ma zastosowanie w przyspieszaniu regeneracji w chorobach ginekologicznych, epilepsji. Przy stosowaniu jej w trakcie medytacji pomaga nam w koncentracji, połączeniu się z naszym wyższym ja, rozwiązywaniu problemów oraz pomaga rozwijać zdolności pozazmysłowe. Spalanie galbanum jest pomocne przy też odsyłaniu dusz. Spala się ją wyłącznie na węgielku trybulażowym. Przy spalaniu, kochani, roztacza w pomieszczeniu intensywny, sosnowy zapach rozgniecionych igieł, połączony z typowym żywicznym aromatem i nutą cytrusową. Jest w nim także pewna słodka nuta, która kojarzy się z mocno dojrzałym mango. Ta żywica doskonale łączy inne składniki kadzideł w całość, jest tak jakby takim spoiwem, także warto ją mieszać z różnymi innymi kadzidłami. Jak zawsze zalecam Wam też próbowanie swoich osobistych mieszanek, bo za każdym razem otrzymujemy nowy zapach, nową zupełnie barwę zapachową, także warto sobie tutaj próbować i mieszać z różnymi kadzidłami. To wszystko, kochani, na dzisiaj i zapraszam do kolejnego materiału. Cześć!